Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj jesteśmy z Karolem.
Cześć.
No i dzisiaj sobie zagramy w ten, no w podłoga parzy. Mamy tutaj dwie arenki. Tutaj jest lawa nam podpala, tam nam podpala ten ogień. No, ale najpierw zagramy tu.
No, podpalamy jeden bloczek.
No, tutaj najpierw zagramy w to. Dobra, jest tutaj tak. To wezmę sobie, tutaj zobaczę jeszcze. Lawa jest, dobra. Ogień się rozprzestrzenia, włączone i dobra, zaczynamy. Tutaj lepiej nie trzymać się na rogach, bo tutaj właśnie z rogów, wiesz, ta lawa, o, <laughs> już.
No. 4 bloki, to jest ważne. <laughs>
No, 4 bloki. No. O, ale to mocno tutaj, prawda? Coś tutaj akurat szybko się bardzo. A tam już lawa spływa.
Nie. Pode mną, uwaga, plecy! Plecy, plecy! <laughs>
<laughs> Plecy.
Ej, trzeba to gasić, pomocy.
Dobra. To nawet niech się...
O, sorry.
Au, uderzyłaś prawie byś zepnął do lawy.
Sorry.
No brawo, znowu.
No, nie podskakuj. O nie!
A tutaj ciężko to się gasi nawet, bo ta lawa, wiesz. Lawa to mocniejsza już rzecz, wiesz, ona tak...
Szybko, no.
Pod tobą w ogóle się ten...
O Boże!
<laughs> Popchnąłem cię akurat. Byś wpadł, ale dobra. Pyk, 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 pyk.
O nie! Tutaj też. Ja zaraz spadnę.
O ja cię, ile tego jest!
O nie! Spadłem. Jestem na samym dole. No.
Dobra. No, <laughs> to mnie ten, obserwuj, bo jestem niewidzialny tutaj. Obserwuj, dobra. <laughs> Bo ty bardzo się paliłeś, ja tam widziałem to co wiesz. Co chwilę się paliłeś w ogóle, no. Kurde, ogień! O nie, o nie, o nie. Idź sobie. Ała, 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 ała. Tak zastanawiam, bo jak spadnę, to już nie mam zbyt co robić. Tam tylko jest jedyny bloczek, który zaraz i tak się spali. Reszta jest pod tym, pod lawą.
No, nawet to jest przechlapane dobra.
No. Ty. No jakby się powiększyła rękę, to myślę, że by było łatwiej tak 20 kratek, ale mamy 10. O, patrz, w ogóle na F5 fajnie się gra, bo można patrzeć, czy pod tobą się nie pali, jeżeli jest bardziej zniszczony teren. Wiesz? Tak jak się patrzy na przednią kamerkę, to ja sobie zobaczyłem i tam się pali pod tym klockiem teren.
Tak?
O, właśnie spłonął. <laughs> Dobra. Czy tamten klocek na dole jeszcze żyje? Nie. Właściwie tutaj to jest niefajne, że większość klocków też lawa, wiesz, bierze. Karol, a jakby to już się ten nie paliło, to wiesz, to podpal, okej? Gdzieś.
Ale pali się przecież wszędzie, bo to będzie się palić bez lawa, co nie?
No, to będzie, tylko wiesz. Po jakimś czasie myślę, że w niektórych miejscach...
Ale
A, se poskaczę, bo w ogóle ten, nudno. <laughs> I tak mi znika bloczek.
Haha, ugasiłem cię. Bo w ogóle elektra mi się załączyła. Spadł. A w ogóle napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć odcinek z maszyny do kopiowania surowców. To bym mógł nagrać. Piszcie tam w komentarzach.
Mhm.
Bo to jest proste, to można zrobić nawet... Nie, no spadłem, dobra. To ja ten wyjdę, może jeszcze wytrzymam, włączę se kreatywa. No, szybko, ja cię. Dobra, włączę se kreatywa, zjem se tego. Koksa, wezmę mleko, to sobie wiesz, żeby po prostu no nie ginąć. Dobra. A nie, i tak mi się już...
Dobra, włączę sobie już widzialność.
Dobra. Tutaj jest to. Jest, dobra.
Dobra.
No to chodźmy tam teraz. I teraz zagramy w drugą minigierkę.
O.
Tutaj też Karol <laughs> przegrał ze mną, no. <laughs> Jak przed odcinkiem. <laughs>
No, bo tak się nagle podpaliło pode mną.
No. <laughs>
<laughs> Dobra. To ja zacznę podpalać.
No dobra.
Tylko zacznę podpalać po parę, co nie od razu.
No dobra, tak po dwa, wiesz, nie za dużo, bo jak podpalisz wszystko, no to wiesz, bez sensu. <laughs>
Dobra, i jeszcze na tym ze 3 już to razem.
Ja jako ten.
Okej. Wyłączę sobie na tak, żeby mi nie przeszkadzało.
O ja cię. Ej, to szybko teraz coś zaczęło. O nie!
No. Ej, wcześniej pomału to szło.
No.
Dobra, powiedzmy, że to już można gasić.
<laughs>
<laughs> O Boże! O mój G!
O, Karol się pali. To oznacza złe rzeczy.
O Boże, jak poskoczyłem.
<laughs> O ja cię. O nie, a co się dzieje?
<laughs>
Na dole to... Patrz, jak spadniesz na dół, to już koniec. To już myślę, że po jakimś czasie już nic...
Klasyczne. To jest klasyczne życie strażaka, o.
A. No właśnie, tak można nazwać ten tryb.
Tylko nie...
Klasyczne życie strażaka.
Dobra, ja tu będę podpalał takie, które się nie palą, co nie? No i też robimy tak,
Tak, tak podpala pod nami ten.
że tu nie skaczemy na ten, co nie, które się nie palą, bo to bez sensu.
Znaczy, no wiesz, no to na tym też polega gra, żeby unikać tego ognia, wiesz.
Boże. No tak, tylko że wiesz, że jak tutaj jest na przykład taki jeden w kącie, w który się nie pali, co nie?
No.
Na pewno się nie... O Boże, pod nami już nic nie ma. Dobra, to się nie pali, może podpalić.
No. <laughs>
Nie, jednak się pali! O nie! O nie!
O nie!
Ej, dobra, trzeba się ubezpieczyć w doły. O Boże, czemu ja tak lata?
No właśnie,
O dobra, jestem, przeżyłem.
widzę cię tam. Musisz sobie to podpalić, bo się nie pali.
Dobra. Nie, mam przechlapane.
Dobra, ja sobie biorę ubezpieczenie. <laughs> Jak zginę, to wiesz.
To nie na ten mój bloczek.
Poczekaj, muszę wziąć zapalniczkę, bo u mnie się nie pali.
O nie, to się pomału podpala. Gasło to. O nie, o nie.
Karol! Karol, powiedz suchara na odcinku.
Ale jakiego? Nie, jestem na ostatnim bloku, który się pali.
Powiedz jakie... A, wpadłeś.
Padłem.
Wiedziałam właśnie. Powiedz jakiegoś suchara, no.
Suchara.
No.
Pomyślmy. Nie wiem. <laughs>
Fajny suchar, wiesz?
Ale po co?
Aha, zginąłem, dobra.
To...
Dobra, to ja dam suchara, okej?
Dobra, to ja już mam.
Dobra.
Jak się nazywa... Dobra, napiszcie to w komentarzach. Jak się nazywa koleś, który mierzy łodzie od środka?
To ja nie wiem. Powiem ci.
<laughs> No dobra.
Dobra, niech napiszą w komentarzach.
Jeśli wiecie, to jeśli wiecie, to napiszcie teraz w komentarzu, przed tym, gdy powiem, a ja to powiem za... Tak, gdy już będziemy się żegnać.
No dobra, ale to jeszcze ja też powiem, ale to raczej już każdy zna, bo to znaczy przynajmniej te osoby, z którymi tak, wiecie, mam kontakt taki większy w szkole, wiecie, i takie tam. No, <laughs> to raczej to znają. Raczej też Karol będzie znać, chyba że mu nie mówiłem, ale nie wiem, ale dobra. Więc zaczynamy. Dobra, nie wiem, to raczej suchar było, ale dobra. <laughs> Dobra, za dużo dobra. No. Ten. Dlaczego ściany nie toczą wojny? Między nimi jest pokój.
<laughs> No to znowu.
No.
<laughs>
<laughs> Ty mówiłeś to, Karol?
Dobra, jeśli już napisaliście w komentarzu, to ja wam mówię, że to jest Włodzimierz.
A, no. <laughs> No.
<laughs> Kto mierzy łodzie od środka? Włodzimierz. <laughs>
Ciekawe, kto to zgadł.
Jeśli zgadłeś, to gratki dla ciebie.
No właśnie, ten, kto zgadł, to ten, wiecie, niech napisze, to ja może ten, serduszko normalnie przypnę i tyle, haha. Ta i tak wszyscy piszą, wiesz.
Tylko niech nie będzie tak, że ktoś... No, tylko niech nie będzie tak, że ktoś już to obejrzał do końca, co nie, i wie już, co to jest.
Znaczy dobra, to dam po prostu tak, że ten kto pierwszy, ten lepszy. Czyli jeżeli parę osób ogląda ten odcinek i wiecie, ten może jakaś osoba pierwsza to zrobi, jak będzie czekać tamta do końca, to wiesz, to zdąży ta pierwsza. <laughs> O to mi chodzi.
No.
Dobra, więc to tyle w tym odcinku.
Dobra.
Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarzyk. Oraz jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję i dzwoneczek. I wbijcie do Karola oczywiście. Tak, wbijcie. Wbijcie. No wbijcie.
No to elo.
Zrobiłeś to?
<laughs>
Zrobiłeś? Zrobiłeś? Nie wierzę ci. Nie wierzę! Dobra. Na razie, cześć, hej.